Nareszcie weekend jest, to kolejny weekend. Tym razem w Elblągu odbędzie się, a to zaraz wam powiem, ale nie zdziwcie się, jeżeli na Starym Mieście spotkacie Elvisa czy też Marilyn Monroe, because przez cały weekend na dziedzińcu muzeum będzie odbywał się weekend amerykański. W programie many, many atrakcji. Między innymi wystawa aut amerykańskich i motocykli amerykańskich. Turniej koszykówki ulicznej, siłowanie na rękę. Nie zabraknie też atrakcji dla fanów barbecue. I oczywiście odbędą się koncerty. A jakie? W piątek o godzinie 20 wystąpi zespół Trąbka Deluxe. W sobotę o godzinie 20 wystąpi zespół Droga na Ostrołękę. Zespół ten gra muzykę country i western. A w niedzielę przenosimy się do amfiteatru na Dolince i tam zobaczycie koncert Nick Sinclair z USA. Wstęp na dziedziniec muzeum na to właśnie wydarzenie kosztuje symbolicznego dolara, czyli na dzień dzisiejszy 4,69. Nie wiem, jaki kurs będzie jutro. A wiecie, co jest w sobotę? W sobotę jest spacer z przewodnikiem PTTK. To kolejna okazja na to, by dowiedzieć się ciekawostek o naszym mieście. Tym razem tematem przewodnim będzie lotnictwo w Elblągu. Zbiórka jest przy tunelu z dworca PKP od strony lotniczej, start godzina 10. W sobotę możecie wybrać się do Galerii L na kino pod chmurką. Będzie emitowany film pod tytułem Peterson, start godzina około 21:15. Przy okazji, jak idziecie do Galerii L, to możecie zwiedzić wystawę Oli Frąc pod tytułem Ślnienie. Ola tworzy wystawy pełne symboli, metafor i zwierząt. W niedzielę przed katedrą odbędzie się festyn ekologiczny. Będzie to akcja Czyste Zielone Miasta z inicjatywy programu Czysta Polska. Między godziną 11 a 13 dowiecie się, jak dbać o nasze miasto. W niedzielę o godzinie 15 zapraszam Was do Parku Kajki na kajtkowe popołudniki, to znaczy zabawy słowem, dźwiękiem i kolorem. W programie między innymi gry parkowe, warsztaty, czerpanie z mocy natury i koncerty. W niedzielę o godzinie 17 Leśne Nuty, czyli koncert w ramach 25. Letniego Salonu Muzycznego w Bażantarni. Na scenie zobaczycie zespół Babrzysko z Poznania, a także orkiestrę dętą OSP z Zielonki Pasłęckiej. Jarzębina czerwona. Ten weekend wcale nie musi być tylko amerykański. Może też być włoski, chiński, meksykański. Jaki tylko chcecie. Wystarczy zamówić przez na wynos ulubiony obiad i już macie wybrany <laughs> weekend. Chciałam Was pozdrowić serdecznie z Elbląga, z powiatu elbląskiego, w sumie niedaleko Morza Bałtyckiego. I życzyć Wam przewspaniałego weekendu. Cześć!